Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku oceniamy Darylla, jak obiecałem wczoraj. Yy, oceniamy Darylla z New York City. Yy, tak, kupiłem go, szczerze wątpiłem, że go kupię, ale się udało. Yy, udało się, tak, uzbierałem na niego, hura. Cieszmy się, radujmy. Niestety na to niego nie udało mi się uzbierać i nie uda mi się, bo za dwadzieścia trzy godziny i jedną minutę znika z naszej planety. Yy, więc yy, może jeszcze kiedyś się uda. W sumie nie chcę go jakoś bardzo, wolałem Darylla i dzisiaj go oceniamy. On już... Mówiłem, że fajnie byłoby go mieć w aktualizacji Nowy Jork, której w ogóle nie nagrywałem na tym kanale. Yy, zaczynamy. Yy, nie wiem w sumie, co mogę powiedzieć, ale... Bo się wygadałem w poprzednim odcinku, zawsze tak mam, że jak się wygadam, to... Yy, to coś tam. Dobra, nieważne, widzowie, przepraszam. Mówię głupoty, ale jestem już zmęczony, bo jest pierwsza, kurde, w nocy, jak ja to nagrywam. Zacząłem o dwudziestej czwartej pięćdziesiąt osiem, a... Nie wiem, o której... Tak, zakończymy sobie o pierwszej osiem. Okej, taka godzina będzie. Taka godzina będzie dobrze, no. O Jezu, ale widzieliście to, jaki unik był w ogóle? Mm. Kurde. Widzowie, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Naprawdę. A, niedługo PlayStation wraca. W sensie, no... Możliwe, że jest tu jakaś nowa osoba, która nawet nie wie, o co chodzi. I która ogląda mój film pierwszy raz i nie jest zapoznana z moim kanałem. I... Nie wie, o co chodzi, nie wiem, o czym mówię, ale PlayStation jest naprawdę zepsuło się, a główną serią, która, którą ja nagrywałem na tym kanale, był Minecraft i stęskniłem się, widzowie. Aktualnie jest bardzo wcześnie, jest dwudziesta czwarta jedenaście i jest bodajże niedziela i w poniedziałek wraca mi PlayStation, tak. Niedziela to będzie nudny dzień, w sensie nie mam żadnych planów na niedzielę. Kompletnie nawet nie wiem, jaka pogoda będzie w niedzielę. Trzeba sprawdzić zaraz w sumie. Jestem ciekawy, jaka pogoda będzie. I tak, ja wiem, że Światowy Janek miał się pojawiać co tydzień. Yy... I też tak będzie. Będzie się pojawiał co... Yy... co tydzień. W sensie... Kurde, jak ja mam to powiedzieć? Yy... Będą jeszcze, czekajcie... Był jeden odcinek.
Był jeden odcinek ze Światowego Janka, będą jeszcze trzy odcinki ze Światowego Janka, dokładnie. Będą jeszcze trzy odcinki ze Światowego Janka, będzie... Już wam zdradzę, będzie o Ameryce, o Stanach Zjednoczonych, będzie o tajemniczych miejscach i będzie o... Będzie jeszcze o krajach, które... które... O nieoficjalnych krajach będzie. Więc to będą jeszcze takie odcinki i później będzie przerwa. Później będzie przerwa od Światowego Janka, ponieważ no montażystka potrzebuje urlopu. E, <laughs> więc e, nie będzie. Nie będzie Światowego Janka przez... E, no nie wiem przez ile, bo sam nie wiem ile ta przerwa potrwa, ale nie będzie Światowego Janka, będzie dłuższa przerwa. Ym, I to tak oficjalnie. Więc ja to wam od razu mówię i to nie jest koniec tej serii, ponieważ seria będzie się jeszcze pojawiała. Yy, będą jeszcze odcinki z tej serii, ale po prostu na razie dajemy sobie spokój z tą serią. Dokładnie tak. Potrzebujemy troszeczkę przerwy od tej serii, w sensie... No to się ciężko montuje bardzo. Naprawdę, a siedzieć w tym upale i montować to wszystko to tragedia. Nikomu nie polecam czegoś takiego. Szczerze, montowanie i siedzenie w upale to jest tragedia, jeszcze bez wiatraka. Możliwe w ogóle, że słyszycie wiatrak, bo znowu nie wyłączyłem na odcinek, ale no mam taki... Nie mam takiego trybu mocnego teraz. Właśnie, a wracając do naszego tematu odcinka, czyli Daryl. Ym, to strasznie dziwne kolory ma. Zero jakiegokolwiek cienia, zero jakichś tutaj różnych, yy, różnych dodatków. No średnio, w sensie gra się nim przyjemnie, szczerze. Wygląda też przyjemnie, bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba, że... W sensie, no fajny ten ludzik jest, lepszy od poprzednika. A mówiłem, że ten Aleksander jest jednym z lepszych ludzików o płci męskiej. Nie, nie, nie. Chyba jednak coś się pomyliłem wczoraj. <laughs> Godzina pierwsza trzy. Godzina pierwsza trzy i ten. Pierwsza dziewięć kończymy. Dokładnie tak. No i ten. W sumie dzisiaj miałem taki grill day. Dosłownie miałem grill day. Um, dzień opierający się głównie na grillu. Tak, grill był pyszny. Przepraszam, że robię wam smaka, już nie będę, obiecuję. Ale w ogóle, czekajcie, czekajcie. Taki story time, w sensie nie wiem, czy już to opowiadałem. Możliwe, że opowiadałem, ale nie pamiętam, czy opowiadałem to na filmie, czy montażystce. Yy, ale generalnie... Yy, co jest?
Yy, ile kluczy w ogóle? Ale ten, ale ostatnio coraz częściej yy, przychodził do nas lis. Tak, taki lisek, taki zwykły, rudy, do, dobrze słyszycie, lis. I w sumie on przychodzi tutaj, no nie wiadomo czemu, no przychodzi, jest chory, bo jest strasznie wychudzony i przychodzi. Ostatnio mieliśmy też grilla i poszliśmy sobie polatać dronem, dronem, tak, poszliśmy sobie polatać dronem. Gdzieś na pole, tam poszliśmy sobie polatać dronem, yy, zobaczyć jak to wszystko tam wygląda na tym dronie, ponagrywać troszeczkę materiałów. Yy, I zostawiliśmy na grillu, karkówka jeszcze się smażyła, grill był już oczywiście wyłączony, ale jeszcze się tam karkówka dosmażała, bo jeszcze, mm, jak to powiedzieć, ruszcz, tak się mówi, ruszcz był jeszcze gorący, więc ta karkówka się jeszcze się tam dogrzewała, była po prostu cieplutka, tak wiecie, tak samo jak macie hot dogi na Orlenie, to te parówki się cały czas po prostu grzeją yy, i tak samo było z tą karkówką, nie? No i ta karkówka się tam cały czas grzała, nie? Świetnie. Poszliśmy latać tym dronem i... I jak wróciliśmy, to zastałem lisa. Zastałem lisa, który żarł nam tą karkówkę. Dopadł się do kar- dopadł do karkówki, wziął jedną karkówkę i, i uciekł. No więc panie lisie, bardzo nieładnie tak kraść. Yy, proszę zwrócić mi pieniądze za karkówkę, bo karkówka droga jest. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Yy, ale kurde, rąbany lis zarąbał karkówkę za pięć ziko. No, dla mnie jest to po prostu niedorzeczne, że lis, yy, że lis nas okradł. Yy, a jednak yy, te przypuszczenia, w sensie te przypuszczenia, yy, takie, jak to się mówi? Nie, takie przymiotniki do tego lisa, że yy, lis rabuś to jednak prawdziwe. No ukradł, kurde, karkówkę rąbany. Nie wiem, ta karkówka była chyba ze świni bodajże. Albo z kurczaczka. Nie wiem jaka w sumie karkówka z kurczaka. Coś tu, coś tu nie gra. Ym, ale no, lis ukradł, no. Lis rabuś normalnie naprawdę. Było pięć chyba kawałków karkówki, zjadł jedną, yy, więc zostały cztery. No i niestety do wyrzucenia, ponieważ jak lis jest chory, nie? No to... No to nie wiadomo, czy dotykał, czy lizał to. I później, do, do, dobra, bo to nie koniec historii, nie? Później zostawiliśmy... Mamy taki zagrodzony kącik, mamy taki kącik. Yy, I tak jakby nasz dom To jest w sumie... Jest dom, nie jest podwórko. Jest jeszcze taki, taki, takie drugie pomieszczenie, też, też w sumie można było tam zrobić dom drugi. I jest pomieszczenie, w której się trzyma po prostu jakieś graty, nie? Jakieś rowery, jakieś inne e, syfy. No i obok tej, e, tej takiej szopki, ja, ja to tak nazywam, w sumie nie jest to taka typowa szopa drewniana, jest to taka, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć nawet, e, po prostu taka, taki, no taki drugi domek, e, tylko że z gratami i, i z myszami. Taki nieprzyjemny. Mm. To tam jest jeszcze taki płot i tam jest takie ogrodzenie. Y, I to ogrodzenie jest, y, jest dosyć małe, bo nie wiem ile to ma tam, z cztery metry kwadratowe są tego ogrodzenia i tam jest naprawdę bardzo, no nie ma tam du- dużo rzeczy. Może nie, nie cztery metry, nie wiem jak to powiedzieć. Po prostu, nie wiem, jest cztery na cztery, coś takiego mniej więcej. No i tam jest taka generalnie wysoka trawa i w sumie nawet nie wiem, po co to jest. Tam chyba jakieś szambo jest do, wypompowy- do, wypopyw- do wypompowywania. Yy, nie wiem, co tam jest. Po prostu coś tam jest. Yy, I jest ogrodzone, tak żeby nikt tam po prostu nie łaził. Yy, I tam jest taka wysoka trawa, takie wiecie, takie... Takie w sumie, takie niezagospodarowany teren. Boże, co ja zrobiłem? Niezagospodarowany teren, nic tam nie ma. No i tam postawiliśmy grilla, nie? Tam był węgiel i ten lis znowu tam wszedł, znowu szukał karkówki i przewrócił całego grilla. Całego grilla po prostu przewrócił, węgiel wysypał, wszystko powysypywał. O, mamy parasol, w sensie tą deskę, nie? No i poprzewracał, więc yy, ostatnio ten lis się w ogóle nie pojawia i chyba zmarł ten lis niestety. No więc taka przygoda z tym lisem. Yy, tak samo jak nasza przygoda z Darylem się już zakończa. Odcinek w sumie w połowie to story time. Przepraszam za tak długi story time, ale musiałem coś powiedzieć, bo, bo po prostu nie mogłem. To by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę do góry, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, ja idę.